Cześć wszystkim, jestem Radek, zajmuję się usuwaniem wgnieceń bez lakierowania, a dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda proces naprawy takich drzwi bez lakierowania.
Proces naprawy zaczynamy od odtłuszczenia powierzchni i przyklejenia adapterów na specjalny klej. Jak sami widzicie, efekt po pierwszym pociągnięciu nie jest taki sam jak na co niektórych filmach reklamujących narzędzia, gdzie jednym szarpnięciem wgniecenie znika bez śladu. Tak naprawdę jest to dopiero pierwszy krok z wielu przed nami. A za chwilę sami zobaczycie, ile to wymaga nakładu pracy. Rozbrojone drzwi kładziemy na stojaku, żeby nam się wygodnie pracowało, i zaczynamy następny etap. Teraz za pomocą specjalnych młotków, drutów, powijaków będziemy modelować tą blachę, żeby odzyskać dawny kształt. Jest to bardzo mozolna praca, długa. Trzeba być bardzo precyzyjnym, wytrwałym. Pamiętajcie również, że nie każde wgniecenie da się naprawić tą metodą, ale możemy naprawdę wiele. Głównym ograniczeniem tej metody naprawy jest szpachla, która znajduje się na elemencie naprawianym. Już po prostu pęknie podczas próby naprawy, dlatego podejmowanie się takiej naprawy nie ma żadnego sensu. Na tą chwilę jesteśmy gdzieś w 75%. Każdą tą nierówność, dołek, górkę, musimy się tym zająć. Nie ma drogi na skróty, niestety. Jakość naprawy zależy głównie od umiejętności danej osoby, która to wykonuje. Zwracajcie największą uwagę na filmiki, bo na zdjęciach można sporo ukryć. Najwięcej widać oczywiście w świetle dziennym, dlatego staram się Wam pokazywać zarówno pod lampą, jak i w świetle dziennym końcowe efekty, żebyście wiedzieli, jak wygląda naprawa wysokiej jakości, abyście mieli porównanie, jak skorzystacie z takiej usługi na własną rękę. Zbliżamy się ku końcowi. Szybkie polerowanie. Oczywiście pod sam koniec prac wewnętrzną stronę elementu zabezpieczamy najczęściej podkładem antykorozyjnym lub specjalnym woskiem. Przy mniejszych wgnieceniach praktycznie nie ma śladu od wewnętrznej strony naprawianego miejsca, więc nie mamy czym się przejmować.
Jak widzicie, to jest efekt końcowy. Za chwilę będzie efekt na zewnątrz. Światło dzienne, odbicie. Tu nic nie ukryjemy. Wszystko wyjdzie na jaw. Każde niedociągnięcie. A tak to wygląda pod lampą.
Efekty widzicie sami. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam, piszcie w komentarzach, postaram się Wam odpowiedzieć. Do następnego razu, cześć Wam.